Dobry moje ziomeczki! Witajcie w Kaskulandii przed Mielnem. Co tam słychać, moje drogie mordeczki? Jak minął weekend, jak mija dzionek? Jadę się właśnie przejechać się. Tym razem nie do pracy. O Jezu, nie włączyłem kamery. O. Dobra, będzie trochę opóźnieniem. Teraz muszę klapnąć, żeby wyrównać. O, jest zajebiście. Rowerzyści. Plaga Mielna i plaga dzisiejszych korków. Nie tylko rowerzyści, ale i rowerki, te motocykle, te motorynki, na których jeździłem. Kurde, ucho mnie szczypie, Jezus. O, już, okej, dobrze. Bardzo wygodnie. Milenko. O, ciuenna sevelissa da da. Simonole, hej. Ciuenna. Kurwa, co to się dzieje? A lod, a smażalnia i węda... I wędzarnia, ucha dacza. Kurde, ale ludzi, bo to musi być naprawdę porządnie. Dzisiaj kontynuacja. Drugi odcinek serii takiej opowieści skrypty, czyli parę wydarzeń, które mi się wydarzyły właśnie w pensjonacie, jak i wokół. I dzisiaj wam chcę powiedzieć o roju cyganów, którzy, którzy przyjechali do nas. To rasistowskie, ale chuj. Eee, powiem wam, że przyjechali do nas dwa lata temu cała rodzina cyganów. Mamy siedem pokoi na, na parterze i na siedem pokoi przyjechali po cztery osoby. Zawsze, nie wiem, było chyba sześć, siedem, sześć matek, pie, chyba siedmiu ojców, czy tam i dwóch wujków i, pa, i parę dzieci. Ja pierdolę, co się wtedy działo? To było masakra. Przyjechali na dwa tygodnie. Oczywiście przyjechali nie tylko z zwykłymi autami, ale i przyjechali takim małym dostawczakiem. Dlaczego dostawczakiem? To było tak, że przyjechali, okej, okay, zezwali się w pokojach, wszystko, nie wolno było palić, a jak przychodził, przychodził, był smród na korytarzu od fajek. Straszny! Jezus! Dobra, już to machnęliśmy ręką na szczęście, bo to potem przyjechali nie na wakacje, a przyjechali, by sprzedawać produkty właśnie z tego dostawczaka. I to było tak, zakwaterowali się pierwszego dnia, tam se pochodzili, pochodzili, chyba obczajali bazę w Mielnie i unieście, bo jeszcze było unieście.
Dzień minął, okej, zrobili wszyscy wspólnie grilla. Ja pierdolę, co to była masakra. Na drugi dzień ojcowie z synami chodzili po Mielnie i po Unieściu z dywanami, z garnkami, jakimiś szmatami, wszystko. I wiecie, chcieli sprzedawać po prostu, chodzili i mieliby sprzedawać to wszystko. A matki z córkami i dziećmi mniejszymi bawi- po prostu siedzieli w pysence na dole i się bawili. Ulala, ojej, spojrzała się, masz, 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 masz. No, przyjechał, więc siedzieli i właśnie, powiem wam, że siedzieli i trochę rozabiali. Mieliśmy parę, do, miałem parę kwiatów dolniczek, to te dzieciaki sobie wyrywały i sobie robiły bukiety. Trochę jeszcze to pokazałem, ale wszystko to się skończyło tak, że gdy wyjechali trzy dni później, to nie, mieli, to nie było połowy kwiatów w ogrodach, albo podeptane, albo wyrwane, albo jeszcze nie świeże owoce też były pozrywane z drzewa, ale to wszystko było trzeba sprzątnąć. I uciekli. Uciekli dlatego, że im po prostu nie szła sprzedaż w Mielnie. Ale co się z nimi natrudziliśmy? Mówiliśmy, nie palić, nie palić w pokoju, nie wolno. A ci sobie robili po prostu co chcieli. Bo wiecie, jak się przyjdzie do Mielna, do Mielna, to się myśli, że jest się panem, kurwa, tak nie ma. Zapamiętajcie sobie, że jak się gdzieś jedzie, to nie, że jak się jest się gościem, to jest się panem, tak nie ma. Na szczęście wyjechali. Ja pierdzielę, to była katastrofa. Potem, jak już zaczęli przyjeżdżać normalni ludzie, to pamiętam, że przyjechała jakaś rodzina z takim małym synkiem. Ten synek był tak rozbiezdrzony, że masakra. Dlaczego? Siódma rano codziennie, jak jebany kogut, zaczął drzeć mordę na podwórku i wszystkich budzić. Dzieci, nas, nas, dzieci innych wczasowiczów, ja pierdzielę. Prosiliśmy tych rodziców, by go uspokoili. Oczywiście ni chuje nie, nie, nic nie robili, mieli wyjebane. Kurde, już sto dwa stopnie, ale się nagrzewa. A to jeszcze byłem młodszy, to było jakieś, nie wiem, to, to no tak wtedy byłem trochę młodszy. I to było, że... A jebana żeloda. Albo kawałki salami. To chyba była zapiekanka. No i też właśnie, jak no ganiał, rozdeptywał nam kwiaty, żywopłot rozpierdzielał, zabawki psuł, brudził strasznie. Mówimy, ja pierdolę, nie było co zrobić. Nie mogliśmy ich wywalić ze względu na, na syna, że tak się zachowywał. To była to też była katorga.
Ludzi w Mielnie coraz więcej. Na szczęście wyjechali. Również po tygodniu. I co tam jeszcze było? Miałem dla was jeszcze jeden temat. Znaczy miałem jeszcze jedną sytuację z jakąś babcią. Babcia, zaraz, babcia, babcia, babcia. A pamiętam, pamiętam. Było tak, że babcia z dziadkiem zajęli pokój dwuosobowy. I co zrobili? Przyjechali i powiedzieli, że super, im się wszystko fajnie, zajebiście podoba. Siedzieli dwa dni i nagle po dwóch dniach coś zrobiło się tak tłoczno w tym pokoju. Tak przechodzimy, strasznie masakra. No i dzień dobry, pewnie sobie gości, pewnie rodzinka zjechała na, na herbatę czy coś. Okej, zostawiliśmy. A potem to się działo z już z dnia na dzień. I trzeciego dnia, jak to się powtórzyło, wchodzimy, tak raczej pukamy, nie? No i kuźwa, tak patrzymy, chyba było z dziesięć osób. I ale to nie było tak, żeby właśnie byli w gości. Były, było wszystko, były torby, były właśnie jakieś tam, yy, nie wiem, yy, śpiwory, wszystko. I się okazało, że oni w dwupokoi, po, dwupokojowym pokojowym yy, właśnie yy, pokoju, dwupokojowym pokoju, kurwa. Czasem, czasem plenie. I no jedź. I tam mieszkali. No co, akcja była natychmiastowa. Płacicie albo, płacicie albo wypad. Se znaleźli, kuźwa, taryfę. Dobra, zobaczymy, co się dzieje tutaj w, w sercu Mielna. Na szczęście się ich pozby-, na szczęście się pozbyliśmy. Oczywiście dziadkom pozwoliliśmy zostać. I żeby takich więcej numerów nie było, ale wtedy mieli taką kontrolę. Bo sobie myśleli, że po cichu sobie sprowadzą całą rodzinkę do pokoju na wakacje. Za free. A tu nie ma, nie ma. No my nie mogliśmy udowodnić, że byli już wcześniej, a to ich po prostu, no, wywaliliśmy, no. I tam gdzieś znaleźli podobno da- dalej potem pokoje i już tak sobie tego spotykali na szczęście. Ale powiem wam, że Januszów, Januszów wakacyjnych jest dosłownie sporo. Jest bardzo dużo. Ale tych dobrych, zajebistych, jak i tych złych i niedobrych. No a słuchajcie, tyle na dzisiaj. Taki króciutki odcineczek. Nie wiem, nie pamiętam, czy było pytanie do was. Nie pamiętam. Ale w tego to mówię pytanie. Czy jest, jak, byli, jak byliście na wakacjach, to zdarzyły wam się jakieś dziwne sytuacje? Odpowiedzcie w komentarzu. Ten gość dalej tu, się, <laughs> dalej tu stoi. <laughs> Uuu, dobra, tu sobie staniemy. Uuu, Hondzia, Hondzia, Hondzia. Uuu, C P R K. Czarna. Bardzo pięknie.
A ja was zapraszam do subskrypcji, polajkowania kanału i udostępnienia go, jeżeli wam się spodobał. A teraz się z wami żegnam. Idę się przejść po Mielnie. Trzymajcie się. Buja!